Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Na szlakach historii. W tym odcinku chcielibyśmy przedstawić Państwu historię zamku, który w Lubinie stał przez długie lata. Teraz możemy podziwiać jedynie kaplicę zamkową i resztki murów gdzieniegdzie. Zamek ten był jednym z lepszych zamków warownych przez wiele, wiele lat na Dolnym Śląsku.
Na Dolnym Śląsku. Można powiedzieć, że był tak dobrze obwarowany, że żadne zamki mu nie dorównywały w jego okresie świetności w czasach księcia Ludwika I. Zamek w Lubinie był tak dobrze obwarowany, że najazd husytów nie pokonał tych umocnień. Było to jedno z bardzo nielicznych miast, które oparło się takiemu najazdowi.
Ludwik I sporo czasu i pieniędzy zainwestował w rozbudowę tego zamku. Gdyby mieszkał w nim troszeczkę dłużej, a nie wyprowadził się do brzegu, ten zamek może przetrwałby jeszcze więcej.
Zniszczenie zamku nastąpiło w 1631 roku, kiedy Szwedzi najechali na Polskę. Akurat byli na tych terenach. Ostrzał artyleryjski był tak ogromny, że uległo zniszczeniu prawie cała substancja zamku. Z czasem, 30 lat później, odbudowano kaplicę zamkową, która stoi do dnia dzisiejszego. Ta kaplica jeszcze raz była zniszczona podczas działań wojennych II wojny światowej w 1945 roku, ale na szczęście przynajmniej to zostało do naszych czasów. Mury są w dość dobrym stanie, no i widać też fragmenty fosy, więc ta świetność zamku dzisiaj no, może nie jest tak dobrze widoczna, ale jednak istnieje i to jednak chluba Lubina. Zresztą w niektórych publikacjach o zamkach Lubin figuruje, choć turysta, gdyby tutaj przyjechał, mógł być lekko rozczarowany, gdyby spodziewał się wielkiej, wspaniałej warowni, jak na przykład warowni malborskiej albo Książa i innych miast, które z zamku słyną.
Bodajże w XVII wieku na fundamentach zniszczonego zamku postawiono budynek administracyjny. Budynek, który często widnieje na starych fotografiach Lubina. Niestety on też został zniszczony i rozebrany.
Tak jak wiele bardzo ciekawych budowli w Lubinie uległo zniszczeniu lub rozebraniu po II wojnie światowej. No, na szczęście istnieją dokumentacje fotograficzne, które możemy dzisiaj podziwiać, ale co bardzo cieszy, bardzo dużo wzmianek jest o Zamku Lubińskim w różnych publikacjach, w książkach o Lubinie, o zamkach i nie tylko. I dzięki temu możemy dzisiaj w naszym filmie odtworzyć dawną historię tego bardzo ciekawego obiektu.
Jeśli chcecie więc Państwo dowiedzieć się czegoś więcej o tym wspaniałym warownym zamku, zapraszamy na nasz program.
Najstarsza, znana wzmianka dotycząca murowanego Lubina znajduje się w dokumencie regulującym podział księstwa głogowskiego z 1312 roku. Budowlę tą wzniósł prawdopodobnie książę Konrad II Żagański, zwany Garbatym, pod koniec XIII wieku na korzeniu funkcjonującego od co najmniej 100 lat drewnianego grodu kasztelańskiego. Podczas panowania księcia legnickiego Bolesława III Rozrzutnego w latach 30. XIV wieku warownię rozbudowano. Z czasem stała się główną i ulubioną rezydencją książęcą syna księcia Ludwika I, którą następnie przeniesiono do Brzegu. Jej dalsze dzieje owiane są mgiełką tajemnicy aż do roku 1631, czasów wojny trzydziestoletniej, kiedy oblężona przez szwedzką artylerię poważnie ucierpiała od kul armatnich. Zniszczenia zamku były ogromne. Zachowała się tylko kaplica, część murów oraz wieża bramna. Kaplicę odbudowano w roku 1663, pozostałe zaś elementy założenia z czasem poddano rozbiórce. Niektóre z nich częściowo istniały jeszcze nawet w XIX wieku.
Pierwsza wzmianka o Zamku Lubińskim pochodzi z 1312 roku i wymieniony jest zamek jako kasztelania tutaj lubińska i prawdopodobnie założycielem i budowniczym tutejszego zamku, no pierwotnie na pewno był to drewniany jakiś gródek niewielki, był książę żagański Konrad II.
W XIV wieku pojawia się tutaj książę Ludwik, który buduje ten zamek, który jest na obecnym wzgórzu zamkowym. Książę Ludwik zdecydował, był księciem legnickim i był panem na włościach lubińskich, panem na Lubinie, tak się nazywał. To jemu zawdzięczamy właściwie rozbudowę tej części Lubina, wówczas nowej, a obecnie stanowiącej rynek.
Zamek w Lubinie został wzniesiony na wschód od miasta. Pomimo że Ludwik I w miejsce ziemnych wałów i drewnianej palisady otoczył miasto kamienno-ceglanymi murami, to jednak zamek nie był z nim związany i stanowił osobną warownię.
Usytuowany był na nizinnym, podmokłym terenie, otoczony przez system nawodnionych fos. Posiadał plan nieregularnego czworoboku, a ceglane mury otaczały teren o powierzchni około 1500 m2. W narożniku południowo-wschodnim znajdował się główny budynek mieszkalny. Dostawiony do muru miał plan prostokąta o wymiarach 12 na 15 metrów i być może formę wieżową. W przeciwległym, północno-zachodnim narożniku znajdowała się druga murowana budowla. Była to wolno stojąca czworoboczna wieża mieszkalna o wymiarach 10,5 na 13 metrów. Wjazd do zamku prowadził od zachodu przez zwodzony most i wysunięty przez lico muru budynek bramny. Z inicjatywy księcia Ludwika I na południe od bramy do zewnętrznego muru dobudowana została zamkowa kaplica. Była budowlą jednonawową, orientowaną z kwadratową wieżyczką od zachodu. Po śmierci ojca Ludwik I zdecydował się zbrojnie rozwiązać swój konflikt z bratem Wacławem. Po trwającej prawie 6 lat wojnie bracia zawarli układ. Na jego mocy Ludwik I obok zatwierdzenia rządów w Lubinie uzyskał także Chojnów, połowę księstwa brzesko-oławskiego i odszkodowanie w postaci 4500 grzywien srebra. Spowodowało to, że przeniósł się ze swym dworem do Brzegu, a zamek w Lubinie stracił status głównej siedziby książęcej. Gospodarne rządy Ludwika sprawiły, że Lubin dzięki inwestycjom w jego obronność należał wówczas do najlepiej ufortyfikowanych miast na Śląsku. Zapewne dzięki temu skutecznie oparł się dwukrotnym najazdom husytów w latach 1428 i 1431. Kres świetności lubińskiego zamku nastąpił podczas wojny trzydziestoletniej. W roku 1631 najazd wojsk szwedzkich zniszczył miasto i zamek.
Podczas wojny trzydziestoletniej tutaj Lubin był oblegany przez wojska szwedzkie, przez generała Tenhausa, no i w tym czasie został zamek zniszczony i praktycznie on nigdy nie został odbudowany.
Wyremontowano jedynie zamkową kaplicę. W 1663 roku dokonano barokowej rozbudowy kaplicy. Od wschodu powstało trójbocznie zakończone prezbiterium, a od południa dobudowano boczną kaplicę z ołtarzem. Obiekt został otynkowany i nakryty dwuspadowym dachem. Wybito także nowe, duże okna. Kolejna odbudowa zamkowej kaplicy miała miejsce w połowie XIX wieku. Do roku 1908 służyła katolikom jako kościół. Później mieściła się w niej biblioteka diecezjalna. Kolejne zniszczenia przyniósł rok 45. Obiekt strawił pożar. Prawie do lat 90. XX wieku pozbawiona dachu kaplica niszczała.
30 marca 1988 roku uchwałą Rady Miasta powołano do życia Ośrodek Kultury Wzgórze Zamkowe. W czerwcu 90 roku, po przeprowadzonym wcześniej remoncie, w gotyckim wnętrzu kaplicy rozpoczęła działalność wystawienniczą Galeria Zamkowa.
Natomiast budynki w 1675 roku na zgliszczach tego zamku, tych zabudowań zamkowych, został zbudowany budynek administracyjny dla majątków Małomiców. I ten budynek spłonął w 1757 roku i na jego miejscu, czyli już końcówka lat wieku XVIII, został wybudowany nowy obiekt, który przetrwał do czasów powojennych. On został zniszczony w czasie wojny. I ten obiekt służył różnym celom. Między innymi tam przez pewien okres mieszkał lekarz lubiński znany. I ten obiekt został zniszczony w 1945 roku w czasie ostrzału tutaj przez Rosjan miasta i został rozebrany gdzieś tam w latach 50., nie? Pod koniec lat 50. został rozebrany. Praktycznie ocalała tylko kaplica. Co ciekawego tutaj w tym założeniu miejskim czy urbanistycznym Lubina, że zamek nie jest włączony w teren miasta, on jest tak jakby na uboczu. I to jest dosyć rzadko spotykany taki system. No jest kilka miejscowości, w których właśnie zamki też w ten sposób były budowane, że były budowane niejako na uboczu miasta. Natomiast za czasów właśnie rozbudowy i obwarowania miasta murami przez księcia Ludwika I, on został włączony niejako w ten system obronny, fortyfikacyjny, ale mówię, był oddzielony fosą, bramą, nie? Czyli nawet gdyby tam jakieś zamieszki były, czy tego, to księciu nic nie groziło, mógł się odciąć, to nie na samotnej wysepce.
Pomimo że jeszcze w XIX wieku na zamkowym wzgórzu stały pozostałości murów i budynek bramny, zamek w Lubinie nie zachował się do naszych czasów. Obecnie jedynym jego ocalałym fragmentem jest zamkowa kaplica. Mimo późniejszych przebudów z czasów budowy kaplicy pochodzą dwie jej ściany, północna i zachodnia. Szczególnie godny uwagi jest ostrołukowy gotycki portal północny z 1349 roku zdobiący pierwotne wejście. Tympanon portalu podzielony ostrołukowymi arkadami na trzy części wypełnia grupa rzeźb figuralnych. Pośrodku stoi Chrystus Boleściwy, po lewej stronie znajduje się figura świętej Jadwigi, a po prawej świętej Marii Magdaleny. Poniżej klęczą fundator książę Ludwik I i jego żona Agnieszka. Na łuku archiwolty tympanonu wykuty jest gotyckimi literami łaciński napis fundacyjny.
Trochę murów przetrwało, no tutaj były dwa razy prowadzone roboty jakieś tam takie archeologiczne na terenie zamku, co nieraz przez naukowców z Uniwersytetu Wrocławskiego, później tutaj pod kierunkiem naszego archeologa miejskiego, co nie pana Michała Mularczyka. Zostały odsłonięte piwnice. No, dosyć ciekawie to wszystko wyglądało. Szkoda, że to zostało zasypane pospółką, czyli piasek z cementem, co nie praktycznie w tej chwili podejrzewam, że po takich różnych opadach atmosferycznych tego, że to chyba jest nie do uratowania. A można było zrobić w tych po prostu podziemiach, co nie zamku, nie wiem, choćby nawet jakąś stylową, fajną kawiarenkę można było włączyć. No, obiekt jest dosyć ciekawy. Tego terenu tam wokół kaplicy jest dosyć sporo. No, super miejsce na utworzenie lapidarium, czyli jakichś takich szczątków kamiennych, co nie z różnych budowli tutaj z terenu powiatu lubińskiego. Jest tego troszeczkę dużo. No, niestety nasze prawo nie zezwala. Jest trochę to dla mnie niezrozumiałe, że gdzieś tam stoi zarośnięte w jakichś tam chaszczach, są nieciekawe elementy, które są rozkładane. No niestety albo na zlecenie wywożone gdzieś to do Niemiec jest, albo nawet widziałem, że w nowych budynkach, które się buduje, to są elementy powstawiane tak w zasadzie bez ładu, bez składu, nie wiadomo tego, no ale ktoś miał taki kaprys i sobie to tego. I prawo nasze mówi, że te pozostałości, gdzie powstały, tam powinny być. No i mówię, bardzo często to jest tak, że one są gdzieś tam pozarastane w jakichś krzakach, co nie.